Jesteśmy w Oregonie na autostradzie numer 5, jadąc na południe i mamy jakieś 216 mil. To jest zjazd numer 216, czyli mamy jakieś 216 mil do granicy z Kalifornią. Niestety, niestety do Kalifornii nie pojadę, bo wcześniej ładuję ładunek, jakiś drzewka i będę musiał uciekać na wschód. I cała specyfika zachodniego wybrzeża w Stanach jest taka, że właśnie mamy po jednej stronie małe pasmo gór, po drugiej stronie większe pasmo gór i większość czasu jedziemy właśnie w takiej dolinie. Na granicy z Kalifornią też jest małe pasmo gór i później znowu zjeżdżamy w dolinę. No to jest natura tego kontynentu, no to na zachodzie jest tak ukształtowana ze względu na płyty tektoniczne, które gdzieś tutaj się stykają. Więc ja załaduję te drzewka i wetnę się w to pasmo gór, przyjadę do miejscowości Bend w Oregonie i tam będzie już całkowity inny klimat. Będzie wyżej, bardziej sucho i zimniej. Chociaż niekoniecznie. Różnie, różnie bywa na pustyni. Tutaj bardzo widać właśnie te pasma gór. Z jednej strony po lewej i z drugiej strony po prawej. Ciut niższa, a dalej jest Pacyfik. W Kalifornii ta dolina jest większa i nie widać, czasami się jedzie w miejscu, że nie widać ani z jednej strony, ani z drugiej strony gór. No ale tu w Oregonie jest inaczej. Każde miejsce na ziemi jest podobne, ale inne. Pierwsze miejsce już mam zrobione. Było dość łatwo, normalnie jakiś tam magazyn. I drugie miejsce będzie nie wiadomo gdzie. Gdzieś na polu albo w lesie, nie wiem. I pani, jak dzwoniłem, prosiłem o instrukcję, to mówi, że gdybym stukał w nawigacji, by mi prawdopodobnie źle poprowadziło, bo jest tylko jeden dojazd dużym samochodem do tej firmy. Czy w to miejsce. Także jak się właśnie jedzie w takie dziwne miejsca, mimo tego, że niektórzy klienci tego nie lubią, dzwoni się po prostu, żeby być pewnym. Dlatego zobaczymy, co z tego wyniknie. Bardzo malowniczo w tym Oregonie. No i teraz w prawo. Nie jest aż tak źle, myślałem, że będzie jazda lasem albo tym. Jak widać, system dróg w Ameryce jest bardzo dobrze rozwinięty. Bardzo dobrze rozwinięty. Ale prawdopodobnie jakbym próbował dojechać inną drogą, taką jak na przykład by mi pokazała nawigacja, miałbym problem. Oho, są jakieś ograniczenia za 4,5 mili, ale ja jadę tylko za 3,5 mili. To dobrze.
Nie było aż tak źle. Bywało gorzej. Wszystko pięknie było wytłumaczone. Więc panikowałem jak zwykle bez powodu. Dzisiaj miałem przebojowy dzień. Po francusku się mówi na to, znaczy nie po francusku, po quebecku. Journée de niaisage. Czyli przez cały dzień wodzili mnie za nos. W pierwszej firmie, w pierwszym magazynie podjechałem. Czeski film nic nie jest, straciłem 4 godziny, załadowanie mi 17 palet. Później pojechałem w drugie miejsce. Tam mi załadowali dość szybko 8 palet i okazało się, że brakowało jednej palety, która znajdowała się w magazynie, w którym ładowałem pierwszy raz. Czyli musiałem się wrócić do tego samego magazynu, a na szczęście już ten drugi raz poszło szybko. Ale tak się mówi, szybko, szybko, tu, tam. Zawsze człowiek, kierowca traci czas, a kiedy jest płacony z kilometra, a nie na godzinę, no więc ten czas nikomu, nikt tego czasu mi nie zwróci. Dobra, to jest transport, to jest branża transportu, takie są reguły gry. Czasami bywa dobrze, czasami bywa źle. Ale wyjeżdżam i będę się przebijał przez te góry i jadę do zachodu słońca. Nie dłużej, bo nie chcę tracić pięknych widoków, jakie będzie mi oferował Oregon dzisiaj i jutro. I tak mam dużo czasu, bo ładunek nie jest napięty, to są jakieś roślinki, nie psują się, także jest dobrze. Będziemy jechać z Eugene tą drogą tutaj do Bend i z Bend aż do granicy z Idaho do Ontario. Już tą drogę raz w moim życiu zaliczyłem od Bend, tej jeszcze nie, ale od Bend do Ontario zaliczyłem, jest wspaniała. Na samym końcu jest mały kanion. Kanion, no nie, <laughs> tak, taki mini kanion, fajny. A przez całą drogę za Bend jest pustynia, więc nagramy to. I nareszcie powoli opuszczamy cywilizację. Już mam dość tych miast, dość tych samochodów. Zaraz wjedziemy w dzikie tereny, gdzie nie będzie prawie nikogo. Tylko ja, droga, trak i natura. I taka droga czeka mnie przez następne 2-3 godzinki. Drzewa są coraz wyższe. Jedziemy wzdłuż rzeki. To jest chyba Mackenzie. Albo Blue River, już nie wiem. Nieważne, nie to jest Istotne. Nie nazwy są istotne. Istotne są krajobrazy.
One day I will find you, and I finally know what I've been searching for. One day you will see me like no others looked upon this face before. Dreams beneath the surface, there's a world that no one sees.
Tutaj w Parku Narodowym zamiast soli używają jakiegoś takiego piasku. Widać jego ślady. No bo tutaj wjeżdżamy oczywiście coraz wyżej i często, gęsto zimą lubi być śnieg. Zresztą do tej pory jeszcze jest obowiązek wożenia ze sobą łańcuchów od 1 września do 30 kwietnia, jeżeli się nie mylę. Także no jeszcze widać resztki śniegu. Proszę, paręset metrów wyżej i jaka różnica. I już pada śnieg z tej dziwnej chmurki. No mam nadzieję, że dziś pogoda nie wywinie mi żadnego żartu albo numeru, no bo wypadałoby, żebym tak jechał sobie do domu. Nie, będzie dobrze, mi się wydaje, że nie będzie źle. Ale nawet w kwietniu jeszcze zima może tutaj w tych terenach uderzyć znienacka. No mówię, z minuty na minutę pogoda się zmienia, niesamowite. Mam nadzieję, że tylko jedna mała chmurka. Bo jeszcze wjeżdżamy, będziemy wjeżdżać coraz wyżej. I tak a propos gór, to będziemy mieć obok Mount Washington śpiący wulkan. Śpiący, bo jeszcze nie tak dawno, jakieś 15, chyba 20 lat temu miał poważną erupcję. A chmurka przeszła i przestało padać. A już jest po zjeździe z gór. Jakieś 40 km do Bend. Las robi się coraz rzadszy, coraz bardziej ubogi i Niedługo wkroczymy na pustynię. Coraz rzadziej, coraz rzadziej. Nie myliłem się, dobrze pamiętałem. Mimo tego, że jechałem tędy tylko jeden raz. I kolejne miasteczko z dzikiego zachodu wzięte. To akurat ma troszeczkę więcej ludności, jest bardziej rozwinięte, 80 tysięcy ludności. Tak było na znaku wjazdowym. I przypuszczam, że pionierzy założyli je w strategicznym miejscu na skrzyżowaniu jakichś dwóch szlaków. Ale to są tylko moje domysły. Nie mogę ich potwierdzić, czy są wiarygodne, czy nie. Ale tutaj tych miejscowości jest bardzo mało. No i pewno też jest nad jakąś rzeczką. Na pewno, że tak. Nad rzeką Deschutes. Kolejna nazwa francuska. Trzeba przyznać, że Francuzi też odkrywali Amerykę razem z Brytyjczykami. Ale to było dawno, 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 dawno temu. Ta droga między Bend a Ontario w Oregonie jest bardzo mało uczęszczana, co mnie bardzo cieszy. Dzisiaj wypadnie mi właśnie gdzieś spać na takim pustkowiu, bo tutaj truckstopów raczej nie ma. Tych miejscowości może będzie z 5. Z tego jedna może taka większa, Burns, ale do niej nie dojadę, więc gdzieś rzucę kotwicę na pustkowiu.
W sumie to tereny już są takie bardziej podobne do Nevady, bo tam, gdzieś daleko, jeszcze jesteśmy na wysokości Kalifornii, ale za jakieś 50-40 km już będzie Nevada i tam jest jeszcze wyżej, jeszcze bardziej pustynnie, bo tutaj jeszcze jakaś roślinność jest. Te Stany właśnie tak są. Właśnie. To jest, tu jesteśmy tutaj, Kalifornia jest niedaleko. I tak jak mówię, niedaleko już jesteśmy na wysokości mniej więcej Nevady, a na Nevadzie są pustkowia, pustkowia, pustkowia. No jeszcze w tej firmie mi się nie udało pojechać tam te rejony. Niesamowite te zmiany pogody w tych rejonach. Za nami jeszcze jest słońce, przed chwilą była ładna pogoda. A tutaj zapowiada mi się śnieg. Nie no, sądzę, że nie będzie nic poważnego, tylko jakaś taka chmurka, bo tam widzę jakieś przejaśnienia są. Ale jest to fajne, znaczy fajne, ciekawe uczucie. Przemieszczać się. Dzisiejszy dzień w ogóle był przebojowy, bo zaczynałem w całkowicie innym klimacie. Później wjeżdżałem w góry, był śnieg, padał śnieg, było zimniej, teraz jestem na pustyni i znowu pada śnieg. Także na odcinku 300 km, 3-4 godzinki zmiany były diametralne. Jeszcze mi została dzisiaj godzina jazdy. Tu w Montrealu jest 9:48, a tu jest 3 godziny wstecz, czyli 6:48. I bardzo dobrze, przynajmniej jest widno, przynajmniej coś widzę. Wstanę za godzinkę, zajdzie słońce, rano wstanę, będzie widno. No tak, jak rano <laughs> wstanę, to będzie widno. Dobra. W dzień jak jeszcze było słońce, jak zjechałem z tych gór, to patrzyłem, było tak 13-14 stopni. Teraz mamy prawie że bezchmurne niebo. I jak tylko momentalnie zaszło słońce, temperatura spadła automatycznie. Bardzo szybko. W ciągu dosłownie 15 minut. Z 10 stopni do zera. I w nocy patrzyłem, będzie minus 5, minus 6, minus 7 chyba nawet nad samym ranem. Także niestety szef nie ma webasta w tym aucie, więc będę musiał auto zostawić na chodzie. Nie ma normy. Chociaż nie lubię zostawiać auta na chodzie, ale ja nie będę marznął, dlatego że szef nie chce zainwestować w webasto. Idealnie się udało. Na zjeździe jakiś dróg. 395 i 20. Miejscowość Relay, w której to miejscowości jest tylko jakiś sklep, parę budynków.
Stuknęło mi 14 godzin od momentu, kiedy zacząłem dzień. Po 10-godzinnej pauzie zaraz będę ruszał. Dla mnie jest 9 rano, a tutaj jest 6 rano. Jak się właśnie wraca z zachodniego wybrzeża na wschodnie, ma się tą przewagę, że można dosyć często wstawać o późnej godzinie. Dla mnie późna godzina to jest 8-9 rano i jechać cały czas ze słońcem, bo tutaj to słońce wstaje później, bo jest wcześniej. I w miarę jak się przesuwam w stronę wschodniego wybrzeża, ta różnica czasowa dla mnie się zmniejsza, ale wstaję też za każdym dzień wcześniej. Bo czas pracy robi tak, że codziennie mogę, jeżeli jestem oczywiście zdyscyplinowany, nie staję na 3 godziny podczas dnia, tylko na przykład na 45 minut, żeby zjeść, zatankować, takie rzeczy, to mój czas pracy mniej więcej się cofa codziennie o 2 godziny. Tak, dzisiaj zaczynam o 9, jutro zacznę o 7, pojutrze o 5 rano. No i w ostatni dzień teoretycznie mógłbym zacząć o 3 rano. Nie wiem, czy to zrobię, czy nie, zobaczymy. Jak będzie mi wychodziło z czasem i z Toronto i w ogóle. Ale to jest cały czas kierowca się zmaga z czasem i cały czas planifikuje w głowie godziny. Okej, więc ruszam. Drugie większe miasteczko, Burns w Oregonie. No i później już droga prosta do Ontario. To już będzie granica z Idaho. Tam już wjadę na autostradę. To jeszcze wszyscy śpią, a my pracujemy. Ach, żeby większość ludzi miała choć pojęcie, przez jakie krajobrazy przemieszczają się ich dobra. Ciekawe, co by powiedzieli na ten temat i na temat pracy kierowcy. Czy to Ameryka Północna, czy Europa. Krajobrazy wszędzie są piękne. Jest tutaj cicho, spokojnie, niestety moja chłodnia chodzi, bo raz grzeje, raz schładza. Ale i tak tutaj jest atmosfera niesamowicie spokojna. A więc kontynuujemy dzisiejszą drogę turystyczno-rozeznawczą. Każda droga ma swoje sekrety, które czasami są dobrze ukryte, bo trzeba o dobrej porze przejechać, żeby wszystko zobaczyć.
Jest i mój kanion za miejscowością Juntara. I w kanionie standardowo jest jakaś rzeczka, jest droga i są tory kolejowe, które niestety zostały już usunięte. Tak to jest ze starymi szlakami, które nie przynoszą zysku. Usuwają je, co jest dla mnie bardzo smutnym wydarzeniem i faktem. Nie wiem, dlaczego nie lubię, jak usuwają tory kolejowe. No cóż, bywa. Niestety został po nim tylko nasyp i ślad. A tak mówiłem, jest i rzeka, były i tory, jest i droga. Jedziemy przed siebie. W takich momentach człowiek zapomina o tych wszystkich sytuacjach na załadunkach, rozładunkach, ujadania się z spedycją i tak dalej, z granicami. Po prostu czuje się jeszcze dalej tą wolność na takich trasach. Dlatego zawsze, powtarzam to zawsze, kiedy mogę, nawet jak jest dłużej, a często jest krócej tymi drogami, zawsze na nie zjeżdżam. Bo warto jest, naprawdę warto. Jeszcze jeden krótki postój. Jak dzisiaj turystycznie, to idziemy na całego. Jest piękna cisza, agregat mi się wyłączył i kontempluję miejsce. Oj tak. Jak sobie stanąłem na 5 minut, <laughs> ale w ogóle nie mam ochoty stąd ruszać. Po prostu nastrój, jaki tutaj panuje, tego spokoju jest rewelacyjny.
Opuściliśmy kanion. Zbliżamy się już do granicy Idaho i Oregon w miejscowości Ontario, gdzie wjadę na autostradę i stąd mniej więcej już będę miał jakieś 4000 km do Montrealu. I szczerze mówiąc, czuję się już jedną nogą w domu, bo tak od Salt Lake City już po prostu, no, znam tę autostradę, jestem przesiąknięty tym całym kontynentem, także dla mnie już jest, ja nie czuję już tych odległości, czuję, że wszędzie dla mnie jest blisko. Także teraz już z zamkniętymi oczami mógłbym nawet jechać. No może oczywiście przesadzam, ale tak to wygląda. Tak to wygląda. Przez 700 km spotkałem piękne krajobrazy. Od ciepłej doliny, przez zielone, wysokie lasy, zaśnieżone jeszcze szczyty gór, później pustynia, kanion malowniczy. No i teraz już będzie sama łatwizna, tak jak mówiłem. 4 dni jazdy do domu. Więc kończymy przejażdżkę po US 20 w Oregonie.